Okay, start.
Asshole. I am not Ted.
Okej.
I'm only signing this because Ted is not here. I am much better looking than Ted.
Okej. No, właśnie Teddy.
You are Teddy.
Jesteśmy u Tediego.
Ah, Teddy.
Teddy właśnie tam podpisuje e, tablicę, właśnie
His girlfriend called him Teddy.
She calls me that.
takie wyjątkowe, czyli złotym markerem, czarna tablica, czarna tablica.
She does. <laughs> That's what I'm saying. She does call him Teddy.
Właśnie u Tediego kupiliśmy cztery wyjątkowe fury, e, które już niedługo, że tak powiem,
He's crazy too.
będą dostępne do oglądania w naszej galerii samochodów właśnie wyjątkowych, zabytkowych w Korczynie.
Is it outside?
Właśnie jesteśmy tutaj z moim, jestem tutaj z moim przyjacielem Bogusiem i właśnie Teddy już ma nas, Teddy, Teddy ma nas trochę już dość po dzisiejszym, po
You know you're the man, right? You know what I'm saying? So I'm gonna go to this auction tomorrow.
Oh,
dzisiejszym dniu, dokładnie, bo będę, ale tak oczywiście żartuję.
what is that? Oh my God, a whole video of it.
Teddy oczywiście jest takim pozytywnym człowiekiem i żegnamy się z Teddym i wylatujemy do Polski, dokładnie. Teddy też ćwiczy boks na co dzień i śpiewa Elvisa, nie? Teddy, zaśpiewasz Elvisa?
Song Elvis something.
Tak.
Song Elvis. Music.
Let me think. You shake my nerves and you rattle my brain. Too much of love drive a man insane. That's all you get.
Okej, thank you, thank you, bye. Dzisiejsza wizyta w tym salonie u bardzo znanej osoby, czyli u Tediego Vernona, gościa, który prowadzi tutaj w Stanach bardzo popularne show, które publikowane jest, można powiedzieć, że na całym świecie, w różnych właśnie takich programach motoryzacyjnych, również też w Polsce ten program był publikowany, czy może nadal jest. Także jesteśmy tutaj dzisiaj u Teda Vernona z moim przyjacielem Bogusiem. Właśnie kupiliśmy u niego cztery wyjątkowe samochody. Bardzo wyjątkowe, bo Ted, jak widzicie, sprzedaje takie wozy, jak tutaj widać, czyli nietypowe, nietuzinkowe, inne samochody, których nie ma normalnie na drogach, a zwłaszcza już w Polsce. Także, tak jak powiedziałem wcześniej, kupiliśmy tutaj cztery takie fajne samochody, naprawdę bardzo fajne. Jeszcze na tą chwilę nie powiem jakie, ale już niedługo będzie je można oglądać w naszej galerii samochodów właśnie takich bajkowych, filmowych, gdzie te samochody będzie można oglądać właśnie w Korczynie, w miejscu koło naszej fabryki czekolady, koło pijalni czekolady. Tam z tyłu za naszym obiektem powstanie taki, taki właśnie obiekt, gdzie będziemy sobie te samochody pokazywać i będziemy udostępniać je naszym klientom. Także tak wygląda ta firma. Tam widzimy z tyłu jeden z kilku magazynów, gdzie te samochody stoją. Tu jest jedna z, z wystawek takich szklanych. Tam z tyłu magazyn jeden, drugi. A tutaj Teda reklama. Łącznie tutaj gromadzi około trzystu pięćdziesięciu nie, nietuzinkowych innych samochodów niespotykanych, jak już wcześniej powiedziałem, dostępnie, że tak powiem, na drogach. I te samochody już niedługo będziecie mogli oglądać w naszej nietypowej galerii w Korczynie. Zapraszamy serdecznie do śledzenia dalszych informacji na naszych stronach.
Tablice rejestracyjne podpisane do naszych nowych samochodów, które zakupiliśmy właśnie w znanej firmie Teddy'ego Vernona. To jest firma tutaj bardzo znana na Florydzie. Zresztą na, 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 na całym